Relaksacja na spokojny sen. Zadbaj o komfortową przestrzeń dla siebie. Możesz przygasić światło i przykryć się ulubionym kocem. Połóż się, odnajdując dla siebie wygodną pozycję. Weź spokojny wdech nosem. Wydychając powietrze, powoli zamknij oczy. Ten czas jest poświęcony Tobie. Zadbaj o siebie z troską i czułością. Zauważ swój oddech. Poczuj, jak chłodniejsze powietrze wpływa przez nos, a cieplejsze z niego wypływa. Poczuj, jak podczas wdechu powietrze podąża od czubka Twojego nosa poprzez gardło, klatkę piersiową, brzuch, a na wydechu powraca tą samą drogą. Weź spokojny wdech nosem i spokojny wydech nosem. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało delikatnie unosi się i opada. Oddech przychodzi jak morska fala i odpływa. Ponownie się pojawia i powoli odpływa. Poczuj, jak Twoje ciało delikatnie faluje z oddechem.
Z każdą falą oddechu Twoje ciało coraz bardziej zatapia się przyjemnie w podłoże. Poczuj, że jesteś w komfortowej przestrzeni, którą Ty sam wybrałeś lub sama wybrałaś. Być może masz na sobie swój ulubiony koc albo kołdrę. Może leżysz na miękkim podłożu, a może przeciwnie. Czujesz twardą i stabilną powierzchnię maty, podłogi czy ziemi. Poczuj teraz, jak Twoje ciało jest całkowicie oparte o podłoże, a Ty możesz czuć się bezpiecznie. Pamiętając o oddechu, możesz przyjrzeć się teraz swoim emocjom. Co teraz czujesz? Może czujesz radość, nadzieję i masz wewnętrzne poczucie, że wszystkie obawy, jakie przechodzą ci przez myśl, to stan przejściowy. A może czujesz rozpacz. Masz wrażenie, że świat jest niesprawiedliwy. Może czujesz wiele energii do działania, a może trudno było ci w ogóle wstać z łóżka. Cokolwiek odczuwasz teraz, jest w porządku. Masz do tego prawo. Pozwól swoim emocjom być obecnym i spróbuj zaakceptować, że taka jest część Twojego doświadczenia teraz. Nie musisz z tym walczyć. Nie staraj się tego zmienić. Jeśli zauważysz, że wybiegasz myślami do przyszłości, łagodnie skieruj swoją uwagę na oddech. Zauważając, że gdy oddychasz, Twoje ciało delikatnie, jak fala, unosi się i opada. Pamiętaj, że wszystko, co czujesz, jest normalne. Zrób spokojny wdech nosem i spokojny wydech nosem.
Teraz pozwól sobie choć na chwilę wypuścić z ramion wszelkie ciężary, które nosisz na co dzień. Wyzwania, z jakimi się mierzysz, nadal będą gdzieś obecne, ale ściągnij z siebie na chwilę ich ciężar, by odpocząć, nabrać sił i na nowo je podjąć kolejnego dnia. Na te kilkanaście minut po prostu odpuść sobie. Podaruj sobie moment wytchnienia i regeneracji. Teraz łagodnie skieruj swoją uwagę na prawą stopę. Poczuj, jak styka się z podłożem i pozwól jej na rozluźnienie. Teraz poczuj swoją prawą łydkę i rozluźnij ją. Następnie poczuj, jak rozluźnia się twoje prawe udo. Poczuj, jak cała twoja prawa noga swobodnie odpoczywa na podłożu. A teraz zauważ swoją lewą stopę. Poczuj, jak delikatnie opiera się o podłoże i pozwól jej na odprężenie. Poczuj, jak rozluźnia się dalej twoja lewa łydka i udo. Teraz cała twoja lewa noga spoczywa rozluźniona. Kiedy pozwoliłeś lub pozwoliłaś obydwu nogom odpocząć, zauważ, jak się mają twoje pośladki. Sprawdź, czy możesz je delikatnie rozluźnić, pozwalając, aby nieco głębiej wtopiły się w podłoże.
Teraz zauważ, co czują Twoje plecy. Obserwuj spokojnie, jakie wrażenia pojawiają się po kolei w każdej ich części. W karku, w odcinku piersiowym, lędźwiowym, krzyżowym. Jeśli pojawiają się jakieś napięcia czy ból, skieruj do nich swój oddech, wyobrażając sobie, że z każdym kolejnym wdechem i wydechem napięcie odpuszcza niczym odpływająca fala. Pozwól, by Twoje plecy zrobiły się przyjemnie ciężkie i spoczęły swobodnie na podłożu. A Ty skieruj swoją uwagę na barki. Zrób spokojny wdech nosem, a z wydechem pozwól, aby Twoje barki opadły rozluźnione. Pozwól, aby to odprężenie spłynęło od barków poprzez ramiona, przedramiona, dłonie, aż po czubki palców u rąk. Nie musisz się spieszyć. Po prostu łagodnie podążaj za swoim oddechem. Kiedy Twoje ręce spoczywają, zauważ, czy pojawiają się jakieś napięcia w Twojej szyi. Spróbuj pozwolić jej na odprężenie. Spróbuj teraz rozluźnić również swoją twarz. Pozwól odpłynąć z twarzy emocjom, z którymi na co dzień się mierzysz.
Poczuj, jak odpoczywają Twoje oczy, jak wygładza się czoło, jak Twoja głowa odpuszcza kontrolę i oddaje swój ciężar. Być może Twoje ciało jest teraz całkowicie rozluźnione, ale nie oczekuj, że musi tak być. Zamiast tego zauważ, co się zmieniło. Zrób łagodny wdech przez nos, czując, jak Twoje ciało nieco się unosi jak fala. A wraz z wydechem poczuj, jak fala łagodnie przepływa od czubka głowy poprzez twarz, szyję, barki, ramiona. Przy kolejnym wydechu poczuj powietrze przechodzące przez obydwie ręce, całą powierzchnię pleców i pośladki. Potem poczuj, jak powietrze przepływa przez obydwie Twoje nogi, aż po czubek palców u nóg. Poczuj, jak robiąc wdech wypełniasz się cała lub cały tym, czego Twoje ciało najbardziej potrzebuje. Poczuj, jak z wydechem stopniowo opuszczają ciało wszystkie nagromadzone w Tobie napięcia, lęki, wspomnienia. I znów łagodny, cichy wdech wypełnia Cię energią, spokojem, akceptacją. A powolny wydech pozwala na wypuszczenie wszystkiego, czego już nie potrzebujesz, co Ci nie służy.
Wdech i wydech. Nie musisz robić nic innego. Podziękuj sobie, że pozwoliłeś lub pozwoliłaś sobie na odpoczynek, którego tak bardzo potrzebujesz. Spokojny wdech, spokojny wydech. Tyle razy, ile pragniesz.